Pilotażowy odcinek serialu Korepetytor w reżyserii Artura Pilarczyka to najnowsza produkcja realizowana przez firmę Horyzont Studio. Partnerami projektu są firma Vectra oraz gmina Słubice. Tak jak już informowaliśmy w poprzednim odcinku, przygotowania do tego przedsięwzięcia idą pełną parą. Serial opowiada historię specyficznego korepetytora, superpedagoga, który udziela korepetycji z życia uczniom, ich rodzicom, a czasem także nauczycielom. Łącząc w sobie umiejętności mentalisty, magika i proroka, korepetytor nietypowymi metodami stara się osiągnąć swój wychowawczy cel. Udzielając ludziom gorzkiej lekcji życia, skłania ich do refleksji, dzięki której mogą stać się w przyszłości lepsi. W okresie przygotowawczym odbyło się wiele castingów. Do obsadzenia ról poszukiwani byli ludzie w młodym, gimnazjalnym wieku, ale również aktorzy do obsady ról rodziców czy też nauczycieli. W hali zdjęciowej Horyzont Studio w Słubicach odbył się casting, w którym udział wzięli aktorzy z Gorzowskiego i Zielonogórskiego Teatru.
Czyli tak, tu startujesz normalnie tu, mówisz do klasy, możesz chodzić, nie przejmuj się, jak będziesz czuła. Mówisz to, co mówisz do klasy i idziesz stąd, tu gdzie będziesz czuła. Możesz powiedzieć, tu możesz usiąść i chwilę się w sobie zapaść i wtedy powiedzieć na przykład przerwa. To już jak poczujesz, kiedy to jest ten moment, ale tak, żebyś jeszcze na koniec miała taki gest. Ta przerwa to jest taki wynocha, idź już, nie chcę na was patrzeć. Nie?
Mogę powiedzieć, że miałam chyba podobnego typu charakteru nauczycielkę. Była to co prawda nauczycielka języka angielskiego. Była wychowawczynią naszej klasy w liceum. I była to taka kobieta z werwą właśnie, która miała chęć, aby być z nami jakoś tam bardziej niż tylko na stopie takiej nauczycielskiej, ale też zależało jej na nas jako na ludziach, tak myślę.
Świetnie się czuję, bo ja takich profesorów pamiętam. Bo jestem z tego pokolenia, aczkolwiek nie jestem taki stary, na jakiego wyglądam, ale takich nauczycieli ja po prostu miałem w liceum przede wszystkim. Świetnych nauczycieli, którzy, no z wyjątkiem pani profesor od matematyki, a propos, która była młoda prosto po studiach, ale ona się gdzieś tam komponowała właściwie w całym tym zespole nauczycielskim.
Na razie znamy tam pewne szczegóły ich charakterów, nakreślone zresztą przez reżysera. Ja czytając też jakieś tam swoje pomysły dotyczące charakteru postaci miałam. Po zrobieniu danej sceny przychodzi mnóstwo myśli do głowy. Jakby można było to inaczej zrobić, a co bym w tym momencie mogła innego właśnie zagrać tutaj. Aha, szkoda, że tego nie zrobiłam, więc to tak... Wiadomo, jak będzie konkretna postać, konkretne zadanie, to się potem na tym pracuje, więc tak.
Casting przebiegał zgodnie z planem. Zapytaliśmy więc aktorów, jakie odnieśli wrażenia i jak oceniają pracę z reżyserem.
Reżyser bardzo stawia jednak na pracę wewnętrzną, emocjonalną.
I myślę, że to jest na pewno różna praca niż z reżyserem teatralnym, a do tej pory się z takimi raczej spotykałam.
Bardzo konkretny człowiek. Powiedział to, co chciał. Ja zrobiłem to, chyba zrobiłem to, co on chciał. I żeśmy się dogadali i widać, że wie, o co mu chodzi, a ja tak lubię pracować.
Daje bardzo konkretne uwagi i chyba rozumieliśmy się na planie i fajnie było spróbować. No.
Na początku grudnia w Gimnazjum nr 1 w Słubicach odbył się kolejny etap castingu dla przyszłych młodych aktorów, którzy będą debiutować w pilotażowym odcinku serialu. Młodzież mogła poczuć przedsmak tego, co czeka ich na planie zdjęciowym. Mogli odnaleźć się w konkretnych scenach. Po kilku godzinach zdjęć zapytaliśmy młodzież o ich wrażenia.
Dla mnie ma to duże wrażenie, bo tak naprawdę po raz pierwszy zostałam doceniona tak przez kogoś, kto już ma w pewnym sensie w tym doświadczenie, więc świetne.
Ja byłam strasznie zaskoczona, bo ogólnie się tego nie spodziewałam po prostu. Poszłam na ten casting, bo poszłam. Myślę, kurczę, zagram jakoś, pewnie i tak się nie dostanę, a to taka niespodzianka.
Zdziwienie, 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 jeszcze raz zdziwienie. Naprawdę dopiero dzień później uświadomiłam to sobie, że wow.
A słuchajcie, a jak oceniacie dzisiejszy casting? Jak oceniacie swoją pracę tutaj na próbach?
No w sumie jest nawet fajnie, może być. No dobrze.
Szczerze mówiąc fajnie. No pierwsze nowe doświadczenie, tak? Ja na przykład nigdy nie brałam udziału w takim czymś, więc fajnie.
Nie no, jest okej, jest miło, fajna atmosfera, można poznać nowych ludzi, nie tylko ze Słubic, no i to jest spoko.
Na pewno fajne przeżycie, bardzo ciekawe. Jest to coś innego, bo no, nie codziennie mamy taką okazję, prawda? Współpracować i poznać bardziej film z bliższej strony.
W rolę serialowej Marty wcieli się Julia Olechno, uczennica gimnazjum nr 2 w Słubicach. Jej serialową rywalkę, Olę, zagra Marianna Borysewicz, uczennica z Kostrzyna nad Odrą.
Jakoś nie mogłam pojąć, że to mogę być ja. Pierwszą rzeczą, jaką się zapytałam właśnie pani, bo pani do mnie dzwoniła, to było, ale czy to na pewno ja, czy nikt się nie pomylił? Tak, to właśnie to była pierwsza rzecz. I w ogóle byłam taka zaskoczona, I nadal jestem. Mam nadzieję, że ta przygoda z serialem, z kamerą, z małym ekranem potrwa troszeczkę dłużej niż zakładam, że mam nadzieję, że spełnię oczekiwania tych ludzi, którzy we mnie uwierzyli i dali mi tą szansę, więc naprawdę jestem im bardzo wdzięczna i nie chcę ich zawieść.
W grudniu do Słubic przyjechała większa część ekipy filmowej w celu zrobienia dokumentacji zdjęciowej obiektów. Oprócz gimnazjum nr 1 zdjęcia odbywać się będą również na obiektach Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, Słubickiego Szpitala, w kamienicach naszego miasta oraz wielu innych. Według harmonogramu zdjęcia rozpoczną się 30 stycznia. W Słubicach będzie z pewnością o tym bardzo głośno, a my będziemy na bieżąco informować Państwa o postępach na planie zdjęciowym.